Cześć, z tej strony mister Danyx for the win i witam was w kolejnym odcinku na kanale. Jak możecie zauważyć, za mną jest ciemno, ale nie po to tu jesteście, bo oglądać u mnie ciemnie. Jesteście po to, by obejrzeć recenzję tych oto słuchawek. Tak, niedawno robiłem opening tych słuchawek i od tego czasu minęło bardzo dużo czasu. No to tak szczerze, przyszła pora na recenzję, to tak. Te słuchawki to powiem, że całkiem są dobre, bardzo dobre, bo z tyłu odkryłem, że tutaj mają taki modulator, znaczy no dobra, nie modulator, tylko ten, yy, gałkę do zmiany głośności. Tutaj może być, jak jest na maksie, to jest tryb taki, no typowo disco, a jak jest na praktycznie zero, no to na praktycznie zero. Tak właściwie jeszcze też znalazłem przycisk, dzięki czemu mogę sprawić, że ten mikrofon się włączy. Patrzcie, nie będziecie mnie słyszeć. Powiedziałem mini wierszyk, a wy go nie słyszeliście. No właśnie o to chodzi. Tak jeszcze wam powiem, że te słuchawki są bardzo wygodne w dotyku. Jak ich się tak zdejmuje. Dobra, jeszcze bardzo kocham to świecić. To się świeci i to jest bardzo fajne. Bardzo. Tu jest jeszcze takie ten... No czasem mi się włosy wkręcą. No tutaj się wkręcą, ale no ogólnie przyjemne. No bez maski no to logiczne, że lepiej leży, no ale no cóż, nie będę twarzy pokazywał, no to jeszcze za bardzo za wcześnie. Poza tym osoby, które znam, czyli taki Rado Jones jeszcze nie pokazali, no to po co ja mam to robić? Po co ja mam być inny w tym przypadku? E, dobra. E, finałowy wynik e, tych, tych, tych e, recenzji tej słuchawek, e, tych słuchawek to jest oczywiście osiem na dziesięć, bo było więcej, jakby było odpinane mikro. I no, w sumie no mogły być lepsze, no ale takie sobie wybrałem, więc no. A tak właściwie, bo ten odcinek jest dwuczęściowy, to przechodzimy do tej drugiej części odcinka, czyli do Q and A. Siedem ponad pytań. Zaczynam od dołu, idę do góry. Dobra, Venolik zadał trzy pytania. Numer jeden. Co byś dodał do Jailbreak? No, dodałbym Koenigsegga Gemera, bo powiem tak szczerze, <laughs> fajnie by było mieć trzy Koenigseggi w grze. I w sumie miałoby z-, byłoby z czego ranking robić, bo dwa Koenigseggi, no to tak trochę słabo, że są tylko w grze. No to tak, e, czy byś chciał dodać e, teksturę w stylu, w stylu Drifta albo Nitra, czy tam jakieś inne? E, to tak, e, ja bym dodał tego, em, tę teksturę, to na masce jest Rusties, a na boku jest błyskawica i dziewięćdziesiąt pięć. Tak. Teksturka zygzaka McQueen. Bardzo brzydko. Tak. To są do autach sejfów. Em, tak szczerze powiem, że no to takie trochę... No auta same z siebie pod względem osiągów i wyglądu są całkiem dobre, no ale to ile kasy trzeba na nie wymarnować, no to i tak, no bo jakby to poleciało nawet za pierwszym razem, a chciałoby się wszystkie naraz kupować, to by wyszło no dosyć dużo, no bo nie oszukujmy się, różnica między pięcioma tysiącami a stu tysięcy, no to, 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 to jest bardzo duża różnica. Łącznie to byście wydali z jakieś sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. A przybliżając do dwustu tysięcy to już jest taki Stallion lepszy. Czy tam Ray dziewięć. Więc no. Dobra. Co chcesz, aby... E, dobra. Pytanie, co bym chciał w następnym update'cie. E, to tak, ja już powiedziałem, co chciałbym w następnym update'cie. E, więc nie będę odpowiadał dwa razy na to samo. Kiedy zacząłeś grać w Jaila? E, to tak, e, moja przygoda z Jailem zaczęła się no praktycznie pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. Wcześniej nie wiedziałem, że, że taka gierka jak Jailbreak istnieje. Myślałem, że to y, tylko pod względem, że Jailbreak P S trzy i tak dalej. Bo istnieje, że takie coś, że Jailbreak P S trzy. Samo granie w Jailbreaka no, bardzo mi się spodobało, pomimo tego, że miałem jakąś roczną przerwę w, między dwa tysiące dwudziestym a dwudziestym pierwszym i dodatkową jeszcze jedną przerwę w dwa tysiące dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim, bo odszedłem w, jaką, w jakieś wakacje dwa tysiące dwudziestego drugiego, a wróciłem też na wakacje dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc to. Moje trzy ulubione auta, yy, to tak, z Jaila, yy, to no wiadomo, Javelin, Aperture i Torpedo, no bo sentyment do tego auta mam spory. Przyjemnie mi się nim jeździło, kiedy pierwszy raz je zdobyłem. Bo powiem tak szczerze, że jak wyszły trade'y, to była moja pierwsza zdobyta limitka przez trade'y. Inne już miałem kupione albo ten, zdobyte poprzez sezon. Ale tak to Torpedo to, to nie kupiłem, kiedy było yy, do kupienia, bo wtedy się nie znałem i byłem takim nubkiem bardzo w to. Ale jak wyszły trade'y, to moja pierwsza limitka to była właśnie te Torpedo. No i właśnie, no. Która teksturka auta jest moją ulubioną? To tak, moją ulubioną teksturką auta jest Blue Pixel. Ze względu na to, że te piksele pasują no, praktycznie do wszystkich, wszystkich aut. No, tak samo jak Orange Pixel, ale bardziej wolę niebieski, więc no. No i szczegół, że te, nie zdobyłem Blue Pixela, kiedy był do zdobycia. Jak go zdobyłem? Trade. No tak.
Więcej już nie widzę pytań. To by było na tyle. Żegnam się z wami. Poł i cześć!